Przybyła nam pewna ambasadorka tuńczyka prosto z Włoch, czyli Cristina Catese. Dzień dobry, dzień dobry, buongiorno.
Ale właśnie, Cristina, buongiorno.
Dobry, dzień dobry, buongiorno.
Właściwie jak myślę o tobie, to od razu mam przed oczami kuchnię włoską, a jeśli kuchnia włoska, to raczej pasta, ale dzisiaj
Tak, makarony.
Nie tylko.
właśnie nie.
Dzisiaj, dzisiaj nie mamy pasta, mamy dokładnie e, piękne rzeczy. Menu jest frittata z tuńczykiem i mozzarella i potem mamy tortilla i potem mamy bruschetta.
O.
No to typowe rzeczy, że robimy e, we Włoszech też. I
Ale, ale rybki, rybki w roli głównej tutaj, tak?
no dokładnie, bo mam kilka zdań, wiesz, jak mama i jak szefowa kuchni.
Mów.
Dokładnie. E, z punkt widzenia e, dokładnie e, żywienie, ryby są bardzo, bardzo wartościowe. Mm. I e, e, powinno być używane dwa, trzy razy w tygodniu.
Mhm.
Dokładnie dietetycy e, e, próbują, wiesz, e, e, rozmawiać cały czas a propos faktu, że mają dużo białka, mało tłuszczy i dużo omega trzy.
Tak.
I dokładnie, wiesz, mamy możliwości e, zwiększać tej nasze e, używanie e, spożywa e, omega trzy na konserwowe ryby, bo m, mamy konserwowane na, na puszki tyle, e, wiesz, rodzaj, że możemy kupić co lubimy. E, I potem, wiesz, jak szefowa kuchni, mogę <laughs> mówić, że z spiżarni jest cały czas dobrze mieć taka puszka. No to, wiesz, zdrowy, smaczny i po włosku.
Oczywiście.
No to...
No tak, ale jak użyć...
Puszka, puszka tuńczyka najlepszym przyjacielem samotnego mężczyzny często, naprawdę. To, to
No dobrze, ale
Naprawdę?
oczywiście.
przyznaj, Andrzej, że raczej na zimno, prawda?
Raczej na zimno, tak, tak.
Kanapeczka, sałatka, a tu dzisiaj Cristina nam pokaże, jak ją
Tak jest.
E, e, możliwości inne.
użyć
Zobaczycie, ja troszkę lekko, lekko smażyłam cebula i teraz dodaję do nasze jajko tu po prostu.
inaczej. Mhm.
I teraz co dajemy? Troszkę sól, oplala, troszkę pieprz i nie e, dajemy dużo.
Mhm.
Mhm.
I potem tutaj co mam tutaj? E, pietruszka, e, szczypiorek, możecie troszkę mięta. Co macie na wasze, e, na wasze parapetto?
Czyli zioła.
Bo wiecie, co ja mówię cały czas. Musimy mieć trzy, cztery doniczka zioła, bo to dają, wiesz, inne smaki na nasze e, kuchnia.
I ty teraz przygotowujesz frittatę.
Dokładnie, brawa, to jest frittata i teraz na nasze...
Będzie dobre śniadanko, Andrzej.
O tak, i potem tutaj temperatura, oliwa z oliwek extra vergine i teraz tutaj dajemy i oplala, idziemy.
Mhm.
Pronto? Gotowe?
Krysti- Cristina Catese cały czas e, razem z nami.
Eccoci.
Chcę, chcę powiedzieć, że cudowna ta wstążka na twojej wspaniałej też fryzurze.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Droga, droga Krystyno, na dzisiaj dania z tuńczykiem na każdą porę, czyli zero schabowego i bardzo dobrze. Voila, prosimy.
No, coś, coś innego dokładnie i po włosku.
Mhm.
E, teraz, jak jest rola główna, oczywiście mamy tuńczyk. Zobaczycie, jak piękne kawałki mamy tu i tu. I dokładnie to jest, jak E, rozpoznawane tej e, konserwowej ryby.
Mhm.
Dokładnie. Tuńczyk musi być piękny na takie kawałki i potem konsystencja. Zobaczycie, jak ja robię. O, to, to jest piękna konsystencja, różowy i zapach jest tak, pachnący.
Aha. Pachnący.
Może troszkę zapach od oliwa z oliwek, oczywiście, kiedy mamy taki rodzaj, ale tyle, musi być taki, e, taki smaczny, że masz ochotę od razu złapać. <laughs>
Ja już mam ochotę, ty Andrzej.
Szkoda, szkoda, że trzeba otworzyć, żeby spróbować. Nie można rozpoznać jakości tego tuńczyka w konserwie przed otwarciem.
Tam, tam, e, słuchaj, tam e, znacie, wiesz, marki.
No właśnie.
<laughs> Sorry, ale dzisiaj dokładnie do rola główna, co robimy, to jest po prostu bardzo znana w domu, bo ja robię, e, kiedy jestem zabiegana, dokładnie.
A, rozumiem. No właśnie.
I chcę cały czas e, wieczorem e, robić coś dobrego na dzień później.
Aha.
Ziemniaki i potem nasz super tuńczyk, zobaczycie jak piękny.
Mhm.
O, zobaczycie, tu. Dodaję, bum bum, takie duże kawałki. I potem blanszowałam fazola szparagowa. To po prostu i potem krojona. I teraz oczywiście nie może e, brakować czosnek.
Mhm.
I potem, jak wcześniej, Ania, widzisz, miks, brawa, dokładnie, dokładnie, o, dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
Mhm. Zioła. Nasza parapetówka.
I teraz super akcent włoski. Dokładnie jest garść kaparów i troszkę e, anchowies.
Mhm.
A, wiedziałam.
I teraz to.
Czyli takie trochę putaneska wychodzi.
Be, no to so, sorry, i zobacz tutaj.
Kapary.
Jogurt e, i dałam sok cytryny. Dajemy troszkę jeszcze o więcej tu. I teraz jeszcze raz te duże kawałki nasze tuńczyka. Zobaczycie, jak piękne są.
Jak to się nazywa? To się nazywa sałatka z tuńczykiem? Po prostu.
Tak, po prostu, bo w domu ja bardzo często robię i teraz dałam na dzisiaj, na nasze e, e, wizję, coś innego. Mieszamy, eccoci qua, zobacz. To jest fajne, bo brawa, dokładnie tak.
Ziemniaki dają tą słodycz, prawda?
Mamy, możemy dodać troszkę pieprz i mało sól, bo mamy, wszystko jest, połączy się między słodkiego i e, e, słony.
Mhm. No bo... Tak, a poza tym już tam włożyłaś anchois, więc pamiętajmy o tym, anchois to jednak
Dokładnie. I zobaczycie teraz,
Jest
anchois.
co mamy.
czosnek, wszystko by...
Anchois to chapeau bas. <laughs>
<laughs> I teraz zobaczycie, jak piękne. Tuńczyk, zobaczycie, jak musi wyglądać. Widzisz, takie duże kawałki. Tutaj mamy to.
A proszę, czyli z takiej wyglądającej na początku na sałatkę ziemniaczano-tuńczykowo-rybną, okazuje się, że jednak przenieśliśmy je do Italii, bo
A
Słuchaj, a jak chcesz inaczej zabrać to ze sobą do pracy?
jest zawijaniec.
brawa, dokładnie <laughs> tak. I, I dlatego teraz pokazuję taki patent. Teraz rolujemy. I teraz tutaj oczywiście, tu.
Mhm.
Eccoci qua.
Eccoci qua, qua, qua.
O!
Pięknie.
I zobacz, to jest dokładnie nasz patent, nowy patent na e, e, tuńczyk i na szybki e, obiad.
Gotowe.
Jesteśmy zabiegane kobiety. No i musimy troszkę poradzić.
Tak jest.
Ja tutaj widzę jakieś hiszpańskie danie, a wcale nie włoskie.
Nie, nie, dokładnie tak. Połączymy smaki, e, bo oczywiście baza podstawowa jest cały czas włoski smak, jak ja jestem dokładnie. I jest bruschetta.
Nie może być inaczej.
Ale na tej bruschetta dajemy taki e, nutę e, meksykański, bo mamy guacamole i potem e, kto jest na głównej rolę dzisiaj? Tuńczyk oczywiście.
Tuńczyk.
I pamiętamy, że konserwy rybne są super praktyczne, super smaczne i zdrowe. I szybko do przygotowania. I dlatego teraz...
Jak to dobrze, jak dobrze, dobrze, Krystyna, że ty jesteś taka szalona.
Dlatego teraz, dlatego teraz będzie włoska bruschetta z meksykańską salsą, tak?
Szalona! No zobaczycie, nie jest, słuchajcie, nie jest taki e, smaczny.
Z awokado.
Zobacz, kochana. I teraz dajemy, o, nasz dotyk e, tu i potem co dajemy? O, robię na żywo dla was. O, taki kawałki e, tuńczyk i dam na górze i ostatnie po prostu, oplala, kolendra. Mm.
Czyli, czyli jak rozumiem, droga Krystyno, bruschettą może być wszystko, co jest położone na pajdzie, na pajdzie.
Wyjaśnijmy sobie raz na zawsze, Andrzej, czy mówi się bruschetta czy bruschetta?
Andrzej, ja nie chciałam, wiesz, mówisz tam na wizję.
Ja to powiedziałam, ja to powiedziałam, biorę to na siebie.
Bruschetta, gnocchi. E, i co
Si, si, bruschetta.
Bruschetta, gnocchi.
I, I zawsze z takim magicznym uśmiechem wymawiamy.
Andrzej, spoko.
Oczy, Bruschetta e, jest e, bardzo łatwiej, oczywiście.
Bruschetta. Krystyna, Krystyna, minie COVID, zapiszę się do ciebie na lekcję włoskiego.
Człowiek uczy się całe życie.
O, superosko będzie! <laughs> Eccolo qua.
Cari Italiani, dziękujemy pięknie.
Eh,
Super to wygląda.
smacznego, buon appetito, co ja mogę mówić? Zobaczycie. Dobre.